Urszula Kozłowska. Syrenka warszawska. Nad Bałtykiem przed wiekami słychać było pieśni dźwięki. To koncerty wieczorami urządzały dwie syrenki. Siostry miały wielki talent i głosiki niczym dzwonki, więc śpiewały doskonale, mocząc w morzu swe ogonki. Urodziwe były obie i ogromnie się kochały. Dzisiaj nikt już się nie dowie, czemu w końcu się rozstały. Jedna w porcie kopenhaskim miejsce na swój dom obrała, druga zaś na piach warszawski Wisłą z Gdańska się dostała. Brzeg powitał ją wiślany ptaków śpiewem o wieczorze i choć miała inne plany, już nie chciała wracać w morze. Świat nie kusił jej daleki, więc syrenka zamieszkała w nurtach pięknej, modrej rzeki, którą szczerze pokochała. Żabki, kaczki i motyle miała za swych towarzyszy, z nimi swe spędzała chwile lub z rybkami wodnej ciszy. Nocą słowik jej wtórował, gdy piosenki swe śpiewała, za dnia skryta wśród sitowia ku osadzie spoglądała. W niej mieszkali ludzie mili, którzy pracy się nie bali, rybołówstwem się trudnili albo ziemię uprawiali. I stąd właśnie którejś nocy przyszedł młodzik na przeszpiegi. Przy łuczywa świetle kroczył, patrolując rzeczne brzegi. A że jasno księżyc świecił, spostrzegł dziewczę i zawołał: wiem, kto plącze nasze sieci. Szkodnik umknąć mi nie zdoła. Zwołał zaraz swoich braci i skoczyli wraz do wody. Przyszedł panno czas zapłacić za czynione ludziom szkody. Lecz gdy ludzie usłyszeli, jak syrenka pięknie śpiewa, taką radość w sercach mieli, że się w mig przestali gniewać. Odtąd zawsze wieczorami blisko brzegu się zbierali i gromkimi oklaskami śpiew syrenki nagradzali.
Ale kiedyś tak się stało, że nikt pieśni nie usłyszał, wielkim smutkiem w krąg powiało, bo nad rzeką cisza, cisza. Gdzie syrenka nasza miła? Każdy pytał bezustannie. Czyżby brzeg nasz opuściła? Źle tu było pięknej pannie? A syrenkę porwał kupiec, sznurem ją skrępował ciasno. W szopie trzymał wciąż pod kluczem i traktował jak swą własność. Chciał ją ludziom pokazywać na jarmarkach jak dziwadło. Rzadkość była to prawdziwa. Pewnie by coś w kieszeń wpadło. Lecz nie tracąc ani chwili, nadwiślańscy osadnicy w mig syrenkę uwolnili. Na przyjaciół można liczyć. Wdzięczna panna obiecała, że obroni lud w potrzebie i na warcie będzie stała zawsze nad wiślańskim brzegiem. Na warszawskim brzegu Wisły stoi po dziś dzień na straży. Z dala miecz jej w sercu błyszczy, wróg niech przyjść tu się nie waży. Zdobi także herb stolicy i wciąż podziw wszystkich budzi. Na syrenkę można liczyć, nadal żyje w sercach ludzi.